Przyjaciółka matki mnie prześladowała. Z moją mamą zawsze ciężko było się dogadać, ale przez ostatni rok sytuacja pogorszyła się tak bardzo, że musiałem zerwać z nią kontakt. Nie jestem pewien, co się dokładnie dzieje i chociaż podejrzewam chorobę psychiczną, nie mam jak tego potwierdzić. Niestety nie chce ona niczyjej pomocy, to też podjąłem decyzję o odcięciu się od niej. Mama miała przyjaciółkę, która zawsze prosiła mnie o różnego rodzaju przysługi. Na przykład wypisywała do nas, kiedy byłem w pracy i kazała mi w drodze powrotnej wstąpić do Starbucksa, żeby kupić jej kawę. Oczywiście wszystko za własne pieniądze. Zdarzało się również, że oferowała mi, dorosłemu chłopu, $7 za umycie jej samochodu. A to jeszcze nie wszystko. Czasami też prosiła moich rodziców, żeby wywalili mnie na kanapę i pozwolili jej spać w moim łóżku na materacu, za który zapłaciłem z własnej kieszeni. Lata mijały, a ja często zmieniałem pracę, aż w końcu wylądowałem w Dollar General, o czym kobieta momentalnie się dowiedziała. Kiedy przyszła do nas po raz pierwszy, po prostu stanęła przy drzwiach i zażądała, abym znalazł kilka produktów. Zrobiłem to, ale na tym się niestety nie skończyło. Kiedy wróciłem z tym, czego chciała, zaczęła wymyślać coraz to nowsze przedmioty, których rzekomo potrzebowała. Tym razem po prostu powiedziałem jej, gdzie co leży i gapiłem się na nią, dopóki nie odeszła. Od tego momentu kobieta wpadała do nas regularnie i kupowała przypadkowe badziewie, zadając przy tym mnóstwo durnych pytań, na które nie dawała mi nawet odpowiedzieć. Poza tym zawsze płaciła w najboleśniejszy możliwy sposób. Normalnie nie przeszkadzało mi, jeśli ktoś musiał skorzystać z dwóch kart, ponieważ czasami nie ma innego wyjścia, ale ta wiedźma robiła to notorycznie. W pewnym momencie moi współpracownicy zaczęli wysyłać mnie na przerwę, kiedy przychodziła. A wszystko to po to, abym mógł się schować i odpocząć, dopóki sobie nie pójdzie. Obecnie pracuję w placówce nieco przypominającej szkołę, która jest centrum rehabilitacji dla upośledzonych umysłowo osób dorosłych. Do niedawna myślałem, że jestem bezpieczny, ponieważ nie ma absolutnie żadnego powodu, dla którego kobieta miałaby tu przyjść, ale się myliłem. Wygląda na to, iż źle zinterpretowała naszą politykę wizyt i uznała, że personel także można odwiedzać. Pewnego dnia ta cholerna wiedźma wpadła do recepcji i kręciła się po niej, dopóki ktoś nie zapytał, czego potrzebuje. Oczywiście szukała mnie, a moja niczego nie podejrzewająca współpracownica powiedziała jej, gdzie jestem. Kobieta weszła do mojego pokoju i zaczęła swoją paplaninę, ale chyba musiała coś wziąć, bo ta tyrada nie miała żadnego sensu. Nie do końca pamiętam, co dokładnie powiedziała, ale standardowo była to masa różnych żądań.
Na pewno chciała, żebym pomógł jej z przemeblowaniem oraz oczekiwała, że za $10 skoszę jej trawnik. Do tego żądała, abym dał mojej mamie trochę pieniędzy, ponieważ świetnie sobie radzę. Co z tego, że jeżdżę 20-letnim samochodem? Wspomniała również coś o pieniądzach na benzynę i o tym, iż potrzebuje strzyżenia. W skrócie było to dużo męskich obowiązków oraz te dziwne wymysły. Postawiła jeszcze parę innych żądań, ale niektóre z nich ciężko opisać bez kontekstu. Ostatecznie odprowadziłem ją do drzwi i skłamałem, że nie może tu przebywać, a następnie porozmawiałem z szefostwem i o wszystkim im opowiedziałem. Jestem po prostu załamany zachowaniem tego babska. Moja była współpracownica domagała się ode mnie pracy, ponieważ jest matką. W poprzedniej pracy byłem menadżerem średniego szczebla i kierowałem małym zespołem składającym się z 4 osób. Troje z nich było naprawdę pracowitymi ludźmi, którzy zawsze wywiązywali się ze swoich obowiązków i starali nauczyć się jak najwięcej. Jeśli zaś chodzi o czwartą osobę, cóż, powiedzmy, że trochę odstawała od reszty. Często się spóźniała, plotkowała, zamiast pracować, przeszkadzała innym albo próbowała się nimi wysługiwać i nieustannie trzeba było ją poganiać. Nie zliczę, ile razy prosiłem szefową, aby pozwoliła mi ją zwolnić, ale kobieta nie miała serca tego zrobić, ponieważ Jenny była samotną matką, co nie do końca pokrywało się z rzeczywistością. Wprawdzie nie jest zamężna i utrzymuje jedynie sporadyczny kontakt z ojcem dziecka, jednak zarówno facet, jak i jego rodzice mieszkają tuż obok niej i są aktywnie zaangażowani w życie malucha. Zakazano mi także udzielania jej nagan, ale ostatecznie znalazłem lepiej płatną pracę, więc odszedłem z firmy i nie musiałem się nią przejmować, a przynajmniej przez jakiś czas. Po paru miesiącach zaproponowano mi awans, który wymagał ode mnie skompletowania nowego zespołu, abym mógł nim kierować. Miałem wolną rękę w kwestii doboru ludzi, to też postanowiłem skontaktować się z trójką pracowitych członków poprzedniego zespołu. Oczywiście bez zastanowienia zgodzili się przyjąć moją propozycję, ponieważ oferowaliśmy im o wiele lepszą płacę, znacznie więcej świadczeń, lepsze warunki pracy i możliwość pracy zdalnej. Oni byli zadowoleni, że udało im się znaleźć lepszą posadę, a ja cieszyłem się z powrotu mojej dawnej ekipy. Kilka dni później zadzwoniła do mnie jedyna osoba, której nie zaproponowałem pracy. Miała pretensje, że tego nie zrobiłem, pomimo iż znałem jej sytuację. W pewnym momencie zaczęła się wręcz domagać, abym ją również zatrudnił, ale kategorycznie odmówiłem.
Nareszcie nie musiałem się hamować, więc dodałem, że jej obecność przyniosłaby jedynie szkody firmie, ponieważ jej etyka pracy oraz osiągane wyniki były karygodne. Miałem o wiele więcej do powiedzenia, ale ugryzłem się w język. Widząc, że nic nie wskóra, Jenny się rozłączyła, a parę godzin później otrzymałem najdziwniejszy i najdurniejszy telefon w całej swojej karierze. Zadzwoniła do mnie menadżerka do spraw zasobów ludzkich z poprzedniej firmy, ponieważ mój były pracownik był zły i zdenerwowany po rozmowie ze mną. Kobieta dosłownie zadzwoniła do mnie po to, aby dać mi reprymendę za niesprawiedliwe traktowanie mojego zespołu. Na koniec zażądała, abym zaproponował Jenny pracę w nowej firmie albo ją przeprosił. Zaśmiałem się, trochę się z nią pokłóciłem, a chwilę później się rozłączyłem. Mój były i jego rodzice zrobili mi zadymę w pracy. Każdego roku w moim miejscu pracy organizowana jest impreza o tematyce bożonarodzeniowej. Tancerki przebierają się wtedy za seksowne elfy, nasz szef za świętego Mikołaja, barmani za renifery, a bramkarze za bałwany. Samo miejsce natomiast jest pięknie udekorowane i wyglądem przypomina zimową krainę czarów. Pod ścianą stoi ogromny tron dla mojego szefa, a wokół niego ustawione są wykonane na zamówienie rury przeznaczone dla tancerek. W mojej pracy jest to bardzo ważne wydarzenie, a do tego jeden z najbardziej dochodowych wieczorów w roku. Kilka dni wcześniej ogłaszamy w całym mieście, że można wpaść do nas, strzelić sobie fotkę z pracownikami, usiąść na kolanach Mikołaja i spędzić miło wieczór przy specjalnie przygotowanej świątecznej muzyce skomponowanej przez naszego DJ-a. Mamy nawet bożonarodzeniowe drinki, które są nieziemsko dobre. Nie ukrywam, że byłam piekielnie podekscytowana, ponieważ zaczęłam pracę w tym roku, więc pierwszy raz brałam udział w czymś takim. Oczywiście ja wcieliłam się w rolę seksownego elfa, a moim zadaniem było zabawianie gości. Przyznam szczerze, że czułam się świetnie, ale po północy wszystko się zmieniło. Tańczyłam sobie na scenie, jak gdyby nigdy nic, gdy nagle usłyszałam przeraźliwy skowyt mojej byłej teściowej. Zaciekawiona odwróciłam się w tamtym kierunku i ku mojemu przerażeniu ujrzałam mojego pieprzonego byłego wraz z jego rodzicami. Matka klepała go po ramieniu i wskazywała na mnie, ale przez muzykę nie rozumiałam, co mówiła. Docierał do mnie jedynie przenikliwy dźwięk jej głosu. Zaczęłam rozglądać się za moim chłopakiem, Kylem, jednakże nigdzie nie mogłam go znaleźć. Na szczęście w pobliżu był inny bramkarz, więc zaczęłam machać, aby zwrócić jego uwagę. Był to nasz ustalony sygnał oznaczający, że robi się gorąco. W międzyczasie Bill, czyli mój były, przyszedł pod scenę i zaczął na mnie krzyczeć, podczas gdy otaczający go mężczyźni wymachiwali gotówką. Powiedział mi, żebym natychmiast zeszła na dół i z nim poszła, ponieważ przynoszę wstyd jego rodzinie.
Zgodnie z protokołem postanowiłam go zignorować i po prostu poczekać na bramkarzy zmierzających w naszą stronę. Parę sekund później poczułam, jak ktoś chwyta mnie za kostkę i ciągnie z całej siły. W panice krzyknęłam i upadłam na ziemię. Oczywiście był to Bill, który wdrapał się na scenę i złapał mnie za nogę. Kopałam go drugim obcasem, dopóki nie przyszli bramkarze i nas nie rozdzielili. Gdy poczułam na sobie kolejny dotyk, ponownie wrzasnęłam, ale kiedy podniosłam wzrok, zobaczyłam, że to tylko mój chłopak. Billa i moich byłych teściów zabrano do biura, a mnie zaprowadzono na zaplecze, ponieważ miałam atak paniki. Kyle trzymał mnie w swoich ramionach, dopóki się nie uspokoiłam. Na miejsce wezwano policję, która zakuła mojego byłego w kajdanki i wyprowadziła go z lokalu. Został on oskarżony o zakłócanie porządku publicznego, napaść i wtargnięcie. Mój szef powiedział moim byłym teściom, żeby wracali do domu i nigdy więcej tu nie przychodzili, bo podzielą los swojego syna. Pomimo tego, jak bardzo był wkurzony, mówił dość spokojnie i uprzejmie. Teściowa jednak nie potrafiła odpuścić i wrzeszczała, że zamierza pozwać mnie do sądu i odebrać mi opiekę nad dziećmi, ponieważ taka bezbożna zdzira jak ja nie nadaje się na matkę. Nie mogłam tego słuchać i próbowałam się na nią rzucić, ale Kyle zdążył mnie złapać i powstrzymać. Mimo to zwyzywałam ją od psychopatek, mówiąc, że zarówno ona, jak i jej kłamliwy, zdradliwy oraz znęcający się emocjonalnie synalek już nigdy nie zobaczą moich dzieci. Kobieta podniosła rękę, żeby mnie uderzyć, ale bramkarze i policja w porę zainterweniowali. Pod groźbą aresztowania ona i jej mąż wsiedli w samochód i wrócili do domu. Kiedy sytuacja została opanowana, wszyscy wróciliśmy na salę i wznowiliśmy imprezę. Pomimo całego tego gnoju, udało mi się zarobić całkiem niezłe pieniądze. Co zabawne, nawet nasza naczelna plotkara nie mogła zaprzeczyć, że zachowanie mojego byłego i jego rodziców było szalone. To jednak jeszcze nie koniec. W weekend zadzwoniła do mnie osoba podająca się za byłą dziewczynę Billa. Była to ta sama kobieta, z którą mnie zdradził. Zapytałam ją, skąd ma mój numer, a ona odpowiedziała, że ma swoje sposoby. Zdecydowała się do mnie zadzwonić, ponieważ facet błagał ją o wpłacenie kaucji. Opowiedziała mi przy okazji, że przez cały okres trwania ich związku teściowa traktowała ją jak śmiecia, często porównywała ją do mnie i na każdym kroku przypominała jej, że nie jest wystarczająco dobra. Kiedy wyjechali do Grecji, poczuła ulgę, wierząc, iż uda im się uratować ich związek, ale się myliła. Bill również nieustannie o mnie nawijał, co doprowadzało kobietę do płaczu. Podobno, kiedy dostałam pracę w klubie, stał się jeszcze bardziej nieobliczalny. Powiedziała mi, że spotkała się z nim po tym, jak został wyrzucony z lokalu, ponieważ usłyszała o całej sprawie od kolegi. Facet wściekł się, uderzył ją, a następnie wyrzucił z domu. W wyniku tego kobieta doprowadziła do ponownego aresztowania go, na skutek czego stracił pracę.
Podziękowałam jej za informację i powiedziałam, żeby nigdy więcej do mnie nie dzwoniła. Zapytała mnie dlaczego, a ja odpowiedziałam, że zadzwoniła tylko po to, żeby odegrać się na Billu. Przecież gdyby zależało jej na moim dobru, to nie wskoczyłaby mu do łóżka. Po tych słowach się rozłączyłam i zablokowałam jej numer. Planuję dzisiaj złożyć wniosek o wydanie zakazu zbliżania się, a informacje, które posiadam dzięki kobiecie, na pewno znacząco przyspieszą ten proces. Życzę wszystkim wesołych świąt.